Gdy trąbki bojowej rozlegną się surmy i wokół rozebrzmi już broń. W tę ciemną noc czarną, a czasem
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie wszystkich witam tutaj zebranych na cmentarzu parafialnym w Górach. Bardzo mi miło powitać wszystkich Państwa na uroczystym poświęceniu tablicy upamiętniającej poległych w Powstaniu Styczniowym oddziału kawalerii Bończy. Jestem niezmiernie zadowolony, że tutaj niektórzy panowie wyszli z inicjatywą tak szlachetną, ponieważ historia jest najważniejsza, tradycje i podtrzymywanie historii, a zwłaszcza z czasów II wojny światowej czy I wojny światowej jest bardzo ważne. Dlatego tutaj chciałbym w skrócie tylko podziękować naszym wspaniałym panom sponsorom, panu Januszowi Głąbińskiemu i panu Przemysławowi Schabowi oraz panu Mariuszowi Królowi, którzy ufundowali tą piękną tablicę. Ja jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za przybycie i oddaję głos pani dyrektor, pani doktor Justynie Dziadek.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja na samym początku chciałabym Państwa poprosić, abyśmy minutą ciszy uczcili wydarzenia, jakie miały miejsce nie tylko w górach, ale na całym Ponidziu podczas Powstania Styczniowego. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, z tego miejsca serdecznie chciałabym powitać zaproszonych gości. Jako pierwszych witam organizatorów dzisiejszego wydarzenia. Witam pana wójta gminy Michałów, pana Bogusława Kowalczyka. Witam pana Janusza Głąbińskiego i pana Przemysława Schab. Witam pana starostę powiatu pińczowskiego, pana Zbigniewa Kierkowskiego.
Witam wicestarostę powiatu pińczowskiego, pana Ryszarda Barnę. Witam również członka zarządu powiatu pińczowskiego, panią Jadwigę Irla. Witam sekretarza gminy Pińczów, pana Marcina Kozłowskiego. Witam proboszcza parafii w Górach, księdza Bogdana Szymkiewicza. Witam również komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Pińczowie, młodszego brygadiera Mariusza Podymskiego. Witam w zastępstwie komendanta Powiatowej Policji w Pińczowie, komendanta Komisariatu Policji w Działoszycach Mirosława Prusickiego. Jest z nami również dyrektor Zespołu Placówek Oświatowych w Górach, pani Katarzyna Drogosz. Witamy serdecznie. Witam również kierownika warsztatów terapii zajęciowej, pana Romana Szczygieł. Witamy pana Krzysztofa Dusika, prezesa Fundacji Ekorozwój Ponidzie. Jest z nami również pan Robert Osiński, dowódca Grupy Rekonstrukcji Historycznej Pułk Żuawów Śmierci. Witamy również jednego z fundatorów tablicy, pana Mariusza Król, przepraszam. Witam media, które są z nami, pana Jerzego Skórzyzę i telewizję Pińczów Twoje Miasto. Proszę Państwa, na początku chciałabym zaprosić pana Janusza Głąbińskiego, znanego tutaj historyka, regionalistę, który przedstawi nam w kilku słowach wydarzenia, jakie miały miejsce w górach podczas Powstania Styczniowego w czerwcu 1863 roku.
Działo się to 18 czerwca 1863 roku w deszczową noc podczas trwania powstania styczniowego. Oddział powstańczy pod dowództwem pułkownika Kazimierza Błaszczyńskiego, pseudonim Bończa, maszerował na spoczynek do Gór Dębińskich. Wtedy to dowódca otrzymał rozkaz od kuriera powstańczego, aby jak najszybciej, bez zwłoki i wdawania się w potyczki z Moskalami, udać się do miejscowości Rataje. Tam z Galicji ma przybyć oddział powstańczy pod dowództwem kapitana Jana Chościak-Popiela, którego należało przejąć. Gdy Bończa zbliżał się do gór, dostał następną wiadomość, tym razem od tutejszych chłopów, że w zabudowaniach dworskich we wsi są zaczajeni Rosjanie. Dowódcą oddziału był przecież były oficer artylerii rosyjskiej, znał regulamin i co to znaczy rozkaz wojskowy.
Niestety nie posłuchał nikogo. Bończa podjął decyzję najgorszą z najgorszych i rzucił się na przeciwnika. Niestety bitwa była z góry przegrana mimo męstwa jego żołnierzy. Oddział poszedł w rozsypkę. Skutkiem złej decyzji dowódcy poległo trzech żołnierzy powstańczych, a dowódca pułkownik Bończa ciężko ranny zmarł dnia następnego z odniesionych ran. Został pochowany na cmentarzu w Nawarzycach. Natomiast ci oddani i dzielni rycerze sprawy polskiej spoczęli na tutejszym cmentarzu. Są to rotmistrz Aleksander Szumodi, Węgier, oraz Majewski lat 26 i Stanowski lat 36. Pokój ich duszy i cześć ich pamięci. Dziękuję.
Zapraszam teraz proboszcza parafii w Górach, księdza Bogdana Szymkiewicza, o odmówienie modlitwy i poświęcenie tablicy.
Najpierw słowa z Ewangelii według świętego Marka. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech wzajemnej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć.
W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości, oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Zapraszam teraz delegację do złożenia wiązanek i zniczy. Jako pierwsza delegacja powiatu pińczowskiego.
Zapraszamy teraz delegację szkół. Zapraszamy teraz organizatorów do złożenia wiązanki. Warsztaty terapii zajęciowej. Urząd Miejski w Pińczowie i Muzeum Regionalne w Pińczowie. Dziękujemy Państwu bardzo za obecność. Najserdeczniejsze podziękowania dla organizatorów tego wydarzenia i dla tych, którzy ufundowali tablicę, dla pana Janusza Głąbińskiego, dla pana Przemysława Schaba i dla pana Mariusza Król, który tą tablicę wykonał. Myślę, że to jest bardzo ważne miejsce w historii naszego regionu i kolejne miejsce, które teraz naocznie upamiętnia wydarzenia, które miały tutaj miejsce w 1863 roku. Jak pamiętamy, wydarzenia Powstania Styczniowego w naszym regionie, na Ponidziu, odegrały bardzo, bardzo ważną rolę. Bardzo serdecznie dziękujemy i do widzenia.
Bez wolności trudno mu żyć.